Sponsorem programu jest HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu jest Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów P S S Zgoda Płock.
Sponsorem programu jest firma Olewnik, producent mięs i wędlin.
Czy istnieje owoc, który jednocześnie chroni nasz układ krążenia, poprawia pamięć, chroni przed nowotworami i jest po prostu pyszny? Oczywiście, że jest. To borówka amerykańska. Dzisiaj gościmy na plantacji ekologicznej właśnie borówki amerykańskiej w okolicach Płocka. Największym producentem borówki amerykańskiej jest oczywiście Ameryka Północna oraz Kanada, ale Polska w ogólnoświatowej konkurencji produkcji borówki jest na miejscu piątym. Natomiast jest liderem w produkcji na skalę europejską. Aż dziewięćdziesiąt procent naszej borówki idzie na eksport, a to dlatego, że jest dobrej jakości oraz rośnie świadomość konsumentów na temat jej właściwości odżywczych i leczniczych oczywiście. Borówka amerykańska, chociaż przypomina bardzo jagodę leśną, nie jest nią kompletnie spokrewniona. Jest to zupełnie inny gatunek rośliny. Ma bardzo dużo właściwości odżywczych, pełno witamin, antyoksydantów, ale o tym opowiem Wam już w kuchni. Zapraszam.
A teraz witam Was z kuchni. Byliśmy już na polu borówek, zerwaliśmy świeże, pyszne borówki, więc opowiem Wam kilka słów o ich wartościach odżywczych. sto gram borówek to około trzydzieści kilokalorii, więc tak naprawdę bardzo mało. Mają też niski indeks glikemiczny, około pięćdziesiąt trzy, dlatego są polecane dla osób z cukrzycą, insulinoopornością, ze względu na to, że nie będą powodowały gwałtownych skoków glukozy we krwi. Mają też dużo witaminy C, mają antyoksydanty, dzięki czemu neutralizują wolne rodniki. Witamina C też sprzyja produkcji kolagenu w naszej skórze, więc będą działały odmładzająco. Mają też mangan, który nam wpływa prawidłowo na metabolizm, oraz witaminę K dla utrzymania zdrowych kości i krzepliwości krwi. Dzisiaj przygotujemy pieczoną owsiankę z borówkami.
Jest to, myślę, że idealne takie rozpoczęcie dnia. Do naszej pieczonej owsianki oczywiście oprócz borówek będziemy potrzebować płatków owsianych. Pamiętajcie, że mają też dużo błonnika, więc będą odżywiały naszą florę jelitową, jajko, gorzka czekolada, żeby nie było za mdło, tak, żeby było nam bardziej słodko z rana, orzechy oraz laskę wanilii. Jeżeli nie macie wanilii, warto wtedy wykorzystać ekstrakt taki naturalny. Najpierw przygotujemy żaroodporne naczynie. Odrobiną masła wysmaruję wszystkie ścianki. Następnie wyjmę z połowy laski wanilii ziarenka. Poszatkuję dwie, trzy kostki gorzkiej czekolady. Pamiętajcie, im więcej ma w sobie miazgi kakaowej, tym ta czekolada jest zdrowsza. I przechodzimy do wymieszania wszystkich składników. Do naszej śniadaniowej owsianki potrzebujemy pięćdziesiąt gram płatków owsianych. Nasze płatki miksujemy. Wyszła nam taka mąka owsiana. Do naszych płatków dajemy połowę banana pokrojonego w plasterki, jedno jajko, łyżeczkę miodu. Jeżeli macie insulinooporność lub cukrzycę, możecie ten krok pominąć. Do tego dodamy nasze ziarenka z wanilii, cynamonu, oczywiście trochę soli, ponieważ pamiętajcie, że sól podkręci nam słodki smak naszych produktów. I to wszystko ponownie blendujemy. Do naszej masy dodam połowę czekolady, połowę orzechów, też taką niewielką garstkę pokruszonych, połowę borówek, czyli taką garstkę pełniejszą. I to wszystko dokładnie mieszam delikatnie. Powstałą masę przekładam do naczynia żaroodpornego z masłem. Na wierzchu kładziemy kolejną porcję naszych borówek, odrobinę znowu orzechów I naszą czekoladę. Tak przygotowaną owsiankę wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około piętnaście dwadzieścia minut. Nasza owsianka jest gotowa. Pięknie pachnie czekoladą i borówkami. Borówka amerykańska to niezwykły owoc, który powinien gościć na naszych stołach jak najczęściej. Możecie go wykorzystać właśnie w takich owsiankach, w koktajlach, które zabieracie ze sobą do pracy jako przekąska, czy jako dodatek nawet do sałatek. Także zapraszam Was do i zachęcam do eksperymentowania z borówką pod różnymi postaciami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Sponsorem programu był HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu była Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów P S S Zgoda Płock.
Sponsorem programu była firma Olewnik.